Jedziemy montować opony. A, miałem nie mówić, co to jest. Miała to być dla was niespodzianka. Zdjąłem oponę z felgi tego roweru G T. Patrzę, że jest tutaj taśma uszczelniająca, ale zobaczcie, że jest przyklejona tak trochę niestarannie. Tutaj są widać otwory po nyplach. Także na pewno nie byłoby to szczelne. Trzeba to jednak uszczelnić dodatkowo taśmą, żeby nie było jakichś niespodzianek. Użyłem denaturatu, żeby odtłuścić tą powierzchnię tej, gdzie będę za chwilę kleił taśmę uszczelniającą. Wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że jej wystarczy. Dobra, zaczynamy dziesięć centymetrów przed, no tutaj przed otworem na wentyl. Tylko trzeba to zrobić w miarę równo. Coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Właśnie. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że coś tam widzicie w tej kamerze.
Przy zakupie takiej taśmy trzeba pamiętać, żeby była ona dopasowana do średnicy, do szerokości, przepraszam, obręczy. Za szeroka może nam wystawać tutaj na zewnątrz i będzie problem później z uszczelnieniem. Dobra, przycinamy na odpowiednią długość i przyklejamy na zakładkę. No i teraz uszczelnienie. To będzie widać, gdzie jest uszczelniona, bo ona wtedy ładnie przylega do krawędzi felgi. Robimy otwór na wentyl. Taki. Au! No ładnie. Tak zrobiłem otwór, że poprawiłem w swoim palcu. No ale to szczegół, do wesela się zagoi. Wkładamy go w ten otworek. Od drugiej strony idzie gumka. Od drugiej strony idzie gumka uszczelniająca i nakrętka prześlicznej urody. I zakładamy oponę. Dobra. Z jednej strony wyszła. Ok, opona na miejscu. No i teraz próba ciśnieniowa. Agregat pracuje, ale jeszcze potrzebna przejściówka. Hmm.
No i próbujemy. Proszę. Wszystko wskoczyło na miejsce. Uszczelniło się od pierwszego strzału. A z tamtymi oponami poprzednio miałem wielki problem. A tutaj idealnie, po prostu jeden strzał i napompowane. Niesamowite. Po prostu nie wierzę, jak się ładnie uszczelniło. Pierwszy strzał i wszystko jest ok. Czyli teraz spuszczamy, jeszcze dopompuję może trochę powietrza. Pięknie. To wlewamy mleczko i będziemy robić drugie. Dobra. Pół opakowania wlane. Zamkniemy, żeby nie wyschło. Trzeba przedmuchać, żeby nie zostało w... Dobra, rozpakowujemy kolejne. Kolejną oponkę. Powinna trochę poleżeć, żeby się rozprostować, ale akurat w tym czasie, jak będę zdejmował starą oponę, to ta się rozprostuje. A, jak skóra węża, zobaczcie. Dosłownie jak skóra węża. I tak pewnie będzie śmigać po gravelach, kamieniach, starych asfaltach i łąkach. Cudowne. No nic, udało mi się wszystko zrobić. Sprawdzam tylko teraz, ile tutaj prześwitu zostało, bo tutaj w, tylnym, w, tylnym wideł, w tylnych widełkach jest bardzo mało miejsca. Ale sprawdzałem na wszystkich forach i na stronie producenta, że w tym modelu G T maksymalne opony to właśnie czterdzieści pięć milimetrów. No i powiem Wam, trochę luzu jest, jakby się tam jakieś błoto nawet zebrało, to, to da radę. Udało mi się zamleczyć, czyli zrobić w yy, systemie tubless, bezdętkowym. Mam nadzieję, że wszystko będzie śmigać. Ale oponki są rewelacyjne. W porównaniu do tych starych, biednych, już zjechanych opon, to to jest po prostu przepaść. I teraz będę jeździł i testował.
Super. Znacie to uczucie? Jak się wszystko uda zrobić, to to jest taka satysfakcja i teraz tylko wsiąść na rower i jeździć. Ekstra. No, pierwsze kilometry już przejechane na nowych oponach. Powiem Wam, że jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Nie są to może jakieś super opony, nie jest to może rower z najwyższej półki, a raczej taki middle, middle class, ale jeździ się super. Dużo gumy pod felgą, jest wygodnie, jest szybko, jest super.